Witajcie w Holokronie. Dzisiaj zajmiemy się stylem i umiejętnościami szermierczymi Anakina Skywalkera. Jak walczył, co potrafił i jakie posiadał skille w zakresie używania miecza świetlnego. Materiał dotyczyć będzie kanonu oraz legend. Zapraszam. Kanon. Pomimo tego, że Anakin Skywalker był z natury niezwykle utalentowany, początkowo nie przykładał się do treningów z mieczem świetlnym, choć wierzył, że może konkurować z mistrzami Jedi. Pomimo względnego lenistwa, Skywalker był najlepszym szermierzem w swojej klasie, mimo że zaczął później niż jego koledzy z klasy. Podczas swojego szkolenia wolał walkę na miecze świetlne od mistrzostwa w mocy i spędzał więcej czasu na fizycznych aspektach zostania Jedi. W wieku 19 lat Skywalker był tak utalentowany i wprawny w pojedynkach, że wierzył, że może już konkurować z mistrzem Yodą. Kiedy rozpoczęły się wojny klonów, Skywalker był wystarczająco utalentowanym wojownikiem, aby walczyć z hrabią Dooku, który był jednym z najbardziej doświadczonych wojowników w galaktyce. Podczas wojny jego częste pojedynki z takimi osobami jak Asajj Ventress, Savage Opress czy wspomniany Dooku, czy też upadła Jedi Barissa Offee, pozwoliły mu znacznie poprawić swoje możliwości i zdobyć niezbędne doświadczenie. Podczas pojedynków jednak często ulegał drwinom przeciwników, przez co ulegał lekko ciemnej stronie i w efekcie tego niekiedy, choć bardzo rzadko, przegrywał, przynajmniej początkowo jeszcze jako Jedi. Mimo to, na przykład Kanan Jarrus uważał go za jednego z największych wojowników w historii zakonu. Skywalker był szczególnie uzdolniony w formie piątej, zarówno w wariancie Shien, jak i djem so. Był w stanie z łatwością odbijać nie tylko ogień blasterów, ale nawet strzały oddane ze statków kosmicznych. Dobrze wykorzystywał ataki i kontrataki oparte na sile djem so, aby obezwładnić lub przytłoczyć przeciwnika. Skywalker używał również Jarkai przy niektórych okazjach. Użył miecza świetlnego Kenobiego podczas swojego pierwszego pojedynku z hrabią Dooku i w paru innych sytuacjach. Skywalker był również biegły w posługiwaniu się formą czwartą, często włączając jej techniki, głównie akrobacje, do swojego stylu pojedynków. Doskonale zdawał sobie sprawę, że kluczem do odbicia ognia wielu przeciwników jest płynność ruchu. Opanował to więc do perfekcji. Legendy. W legendach oczywiście jego umiejętności są jeszcze potężniejsze. Opanował w końcu wszystkie 7 form miecza świetlnego, stając się mistrzem każdej z nich, co później pozwoliło mu stworzyć wariant hybrydowy. Jego specyficzny djem so zawierał elementy każdej z form. Styl Skywalkera zawierał elementy wielu mistrzów, co czyniło go niezwykle utalentowanym nawet w bardzo młodym wieku. Obydwa warianty formy piątej stały się jego ulubionymi stylami walki, ponieważ ich agresywne i zorientowane na siłę metody walki dobrze pasowały do jego aroganckiego, konfrontacyjnego typu osobowości. Skywalker również studiował formę szóstą, Ataru, aby rozwinąć swoje umiejętności w posługiwaniu się dwoma ostrzami, chociaż, jak sam mówił, pracował nad tym głównie jako ćwiczenie kontroli i miał wątpliwość, czy kiedykolwiek będzie musiał faktycznie stosować tą formę. W miarę postępu wojen klonów Skywalker spędził kolejne lata konfliktu, rozwijając swoje umiejętności w wielu zaciętych bitwach. Polegając zarówno na sile, jak i zwinności, Skywalker udowodnił, że jest w stanie odpowiednio odeprzeć ataki wroga lub uniknąć ich, jednocześnie natychmiastowo oferując kontrataki. Czasami stosował akrobacje w stylu Ataru, a także włączał ataki mocy, korzystając ze swojego treningu formy szóstej Niman podczas walki, choć wciąż wolał polegać na czystym djem so podczas pojedynków na miecze świetlne. Zarówno Obi Wan Kenobi, jak i Kit Fisto opisali Skywalkera jako przebiegłego wojownika. Rzeczywiście, ponieważ Skywalker znał Fisto prawie tak długo, jak znał Kenobiego, dało mu to szansę na szukanie w jego stylu walki słabych punktów. Po staniu się Darth Vaderem jego mistrzostwo oczywiście jeszcze wzrosło, ale to już temat na inny odcinek. To wszystko w tym temacie, dziękuję za oglądanie, zostawcie proszę komentarz z propozycją na kolejne odcinki. Uszanowanie dla patronów i oczywiście niech moc zawsze będzie z wami. Odcinek powstał dzięki wsparciu następujących patronów. Dziękuję wam i niech moc zawsze będzie z wami.